Miłość i miłosierdzie Jezusa, umiłowani bracia i siostry, pragnę w tym nagraniu odnieść się do programu ALARM, który został wyemitowany 1 października w TVP 1 w godzinach wieczornych. To był drugi odcinek tego programu odnoszący się do mnie, do naszej wspólnoty Miłość i Miłosierdzie Jezusa, do tego miejsca, do tego kościółka w Czatachowie, w pustelni, w ośrodku Nowej Ewangelizacji. Pragnę również przypomnieć na początku wydarzenie, które miało miejsce pod koniec sierpnia tego roku, kiedy przyjechała ekipa programu ALARM, kiedy pragnęli tutaj wejść do środka i weszli do środka, tutaj do kościoła, kiedy były osoby modlące się, bo był wystawiony Najświętszy Sakrament. I były osoby, które uwielbiały Pana Jezusa w ciszy. Niestety ekipa tego programu weszła bez uszanowania, bez należytej czci wobec Chrystusa obecnego w tym miejscu i niestety wyrazili swoją opinię, że nie przyjechali tutaj się modlić. Szukali mnie. Wyszli z kościoła i kiedy wchodził do środka ojciec Grzegorz, przyszedł listonosz i pojawiła się właśnie ta ekipa. Jeden z tej ekipy, prawdopodobnie odpowiedzialny redaktor, włożył swoją nogę w drzwi boczne, kiedy ojciec Grzegorz zamykał drzwi, co jest niedopuszczalne, co jest niemoralne, jest łamaniem przepisów prawa związanych z tym, że każdy, kto chce wejść do środka danej posesji, musi mieć takie pozwolenie i nie może wejść na siłę. Nie może tego robić w sposób arogancki. Niestety jeden z tych redaktorów, który to uczynił, zachowywał się, jakby miał prawo do tego i widać było jego radość. Radość jakby małego dziecka, które robi coś głupiego i cieszy się z tego.
Jest to właśnie w tym programie również pokazane. Cały ten program jest, ten drugi odcinek jest o wiele gorzej stworzony, nagrany niż ten pierwszy. Rzeczywiście mogę powiedzieć, że ten program, ten odcinek ukazany w telewizji pokazuje, że ten program to jest naprawdę dno, nikogo nie obrażając, ale jest to dno moralne, dno dziennikarskie. Bo ten film ukazuje coś, czego nie ma. Stworzono Matrix, fikcję. Widać, że te kilka minut zostało zmontowanych na szybko, byle jak. Widocznie zapłacono im za to, ale malutko, jakieś, prawdopodobnie jakąś małą kwotę, bo gdyby więcej im zapłacono, to by się bardzo postarali, żeby to było na lepszym poziomie, na wyższym poziomie. Więc taki powstał gniot dziennikarski, naprawdę bardzo słaby. I naprawdę na miejscu tych dziennikarzy to bym miał wstyd, poczucie, że robię coś haniebnego, obrzydliwego, że obrażam wiernych ludzi, którzy mają prawo do dobrego imienia. Ja sądzę, że tacy dziennikarze, którzy zrobili ten program, mogliby, ten odcinek, mogliby swobodnie pracować jako dziennikarze w Korei Północnej. Ale dziwię się, że pracują w mediach, które przyznają się do patriotyzmu, do wymiaru chrześcijańskiego, do katolicyzmu, że powstaje taki program, taki odcinek. I ci dziennikarze nie mają prawa nazywać się dziennikarzami. Stracili swoje powołanie, jeżeli w ogóle je kiedykolwiek mieli. Niestety to nie są dziennikarze, ale po prostu chuligani medialni, którzy mają przyzwolenie swoich przełożonych na to, żeby kpić sobie, szydzić, być złośliwym. I widać, że ten program, ten drugi odcinek to po prostu jedna wielka złośliwość. Takie chęć dokuczenia nam, wspólnocie wiernym, mnie. Taka złośliwość małych dzieci, które za wszelką cenę właśnie chcą dokuczyć. I ta złośliwość po prostu jest już w pewnym momencie śmieszna, naprawdę żałosna. I widać, że ci, którzy nakręcili ten odcinek, bawili się dobrze, kpiąc sobie z wiary ludzi.
Niestety ci dziennikarze, kiedy tu byli, to mówili, że mają pozwolenie księdza arcybiskupa Wacława Depo, że wysyła ich ksiądz arcybiskup. To też jest bardzo smutne. Jeżeli to prawda, wszystko wskazuje na to, że tak. Dlaczego ksiądz arcybiskup sam tutaj nie przyjedzie, nie pomodli się, nie porozmawia z wiernymi, z członkami wspólnoty. Jest tutaj modlitwa przed Panem Jezusem, adoracja. A wysyłać dziennikarzy to antyświadectwo, to gorszące. Żeby jeszcze to byli dziennikarze na poziomie, dziennikarze, którzy szukają prawdy, którzy mają szacunek do ludzi, którzy nie ulegają chęci zarobienia na wyszydzaniu, na złośliwości, na poniżaniu innych. W tym drugim odcinku został na nowo również ukazany, pokazany ksiądz Mariusz Bakalarz, rzecznik kurii częstochowskiej. Być może to była jakaś wpadka, bo to było dokładne powtórzenie tego, co było w pierwszym odcinku, więc tym bardziej takie śmieszne, że te same słowa, te same zachowanie, więc no, chyba nie dopracowali tego, nie przemyśleli tego, co się dzieje, albo może po prostu poszli na łatwiznę ci dziennikarze i wykorzystali wizerunek tego księdza, żeby nam dokuczyć, chociaż to już jest śmieszne. Wydaje się, że ksiądz rzecznik chce nas nastraszyć, ludzi wiernych, żeby tu nie przyjeżdżali, ale nikt się go nie boi. Raczej też wygląda sam na zastraszonego, który musi coś zrobić, coś powiedzieć, bo inaczej będzie pozbawiony może swoich funkcji. Jest tam również postać sąsiada tutaj naszego, niedaleko mieszka, który bardzo obelżywie, opryskliwie zachowuje się, obraża wiernych, którzy tutaj posługują, wiernych, którzy do tego miejsca przyjeżdżają. Wybrali sobie dziennikarze tego człowieka za autorytet moralny, chyba dlatego, bo ten właśnie sąsiad bez żadnych obaw obraża, wyzywa, przeklina, złorzeczy, kpi sobie ze wszystkich, którzy tutaj przyjeżdżają, którzy tutaj się modlą. Szczególnie ma upodobanie w obrażaniu, wyszydzaniu, wyzywaniu kobiet. To może dlatego wybrali go do tego programu ALARM, do tego drugiego odcinka. Chyba tak, jako wielki autorytet moralny.
Na dodatek ten sąsiad często nocami wył, uderzał młotkiem w beczkę. A zdarzyło się również, że tutaj przyszedł do kościoła, kiedy była adoracja Najświętszego Sakramentu, kiedy był Pan Jezus, ludzie modlący się w ciszy, bez żadnych hamulców przeklinał, złorzeczył wszystkim i bluźnił Bogu, obrażał Boga. Zachowywał się jak opętany. I to jest autorytet, którego wybrali. Również tam był obecny psycholog w tym odcinku, ale wyglądał jak człowiek, który chociaż wyraża opinię swoją na ten temat, nie znając nas, tego miejsca, na temat naszej posługi mojej, ale zachował się jak człowiek, który sam potrzebuje natychmiastowej pomocy psychologicznej, nawet psychiatrycznej. Widać, że ma problemy z wyrażeniem zdania, że ma jakieś zaburzenia. I jeszcze tam są takie słowa mówiące jako pewien zarzut w moim kierunku, że ja nie chciałem się z nimi spotkać. To nieprawda. Z jednej strony mam prawo do odmówienia wywiadu z osobami, które zachowują się i tworzą taki kicz, taki paszkwil medialny. Ale kiedy byli wtedy pod koniec sierpnia, kiedy byli z kamerą tutaj przed bramą, czekali na to, żeby ze mną się spotkać, szukali mnie. Ja w tym czasie kosiłem naokoło tutaj tego miejsca, koło muru, trawę. I podjechałem z kosiarką pod kamerę. Byłem kilka metrów od kamery. Gotów na wywiad. Jeżeli chcieliby ze mną porozmawiać, no to jestem. I wcale nie broniłbym się przed wywiadem, bym z nimi porozmawiał. Ale widocznie nie zależało im na tym, żeby ze mną porozmawiać, tylko żeby stworzyć paszkwil. Więc może nawet zdziwili się, że właśnie ten guru niebezpieczny, ten buntownik i jeszcze inne rzeczy, które wobec mnie skierowali jako epitety obrażające, to nie on, że to on nie może kosić trawy, że to na pewno wysłał kogoś innego. To właśnie byłem ja, żeby właśnie z wami się spotkać. To mówię do was, bo wiem, że będziecie słuchać to nagranie, bo jest to ono skierowane również do was. Drodzy przyjaciele, bracia z programu ALARM, modlę się o to, żebyście żyli w prawdzie, o to, żebyście szanowali ludzi, szczególnie ludzi wierzących. Żebyście szanowali również wiernych gromadzących się tutaj, to miejsce.
Żebyście nawrócili się do Boga, który jest prawdą. Żebyście przeprosili za to, co zrobiliście, nie tylko względem nas, ale wiele osób, które w różnych waszych programach ukazujecie, to jest po prostu obrażanie tych osób, szkalowanie. Macie procesy z tego powodu. Niektóre procesy, te osoby, które były przez was obrażone, obrażane, szkalowane, wygrały. My nie chcemy robić wam procesu, bo na pewno byśmy wygrali. Ale wzywamy was do opamiętania. A jeżeli chcecie robić kolejny program, kolejny odcinek na nasz temat, to proszę, nawet błagam, niech to zrobią profesjonaliści. Nie ci chuligani medialni, którzy do tej pory nagrywali te dwa odcinki, nie ci dziennikarze, którzy mogliby z powodzeniem pracować w Korei Północnej, ale naprawdę profesjonaliści. Ludzie, którzy kochają prawdę. I jak nagracie ten kolejny, trzeci odcinek, to proszę, nie róbcie czegoś takiego, że będziecie odradzać przyjazdu tutaj, zakazywać, bo skutek jest odwrotny. Te dwa programy obejrzało kilka milionów ludzi i muszę wam podziękować, bo naprawdę wiele osób dzięki temu poznało tą wspólnotę, to miejsce. Wiele osób pisało do nas w związku z tym programem, wiele osób do nas dzięki temu przyjechało do tego miejsca na modlitwę, na spotkanie, na mszę świętą. Także wam z tego powodu dziękuję, bo tysiące ludzi dzięki wam, dzięki tym programom, tym odcinkom przyjechało tutaj i mi mówili, że niemożliwe, żeby to była sekta, żeby to był guru niebezpieczny, bo no właśnie, bo w tym programie, mimo że tak robiono, wszystko zrobiliście, żeby tak było, to wielu wam ludzi nie uwierzyło. Więc nie zakazujcie, bo wtedy ludzie będą przyjeżdżać. Jeżeli chcecie, żeby nie przyjeżdżali tutaj ludzie, to mówcie, zachęcajcie, żeby przyjeżdżali. To zachęcajcie, żeby tutaj byli, bo Polacy są zawsze przekorni, zawsze robią odwrotnie, niż im się nakazuje, a tu popełniliście błąd taki manipulacyjny, medialny. Skutek jest odwrotny, więc wam dziękuję, bo miliony ludzi dowiedziało się o tym pięknym miejscu, które jest pięknym miejscem w Kościele, duchowym skarbem, duchową perłą Kościoła katolickiego, miejscem, gdzie wielu ludzi się nawraca, jest uzdrawianych, uwalnianych, gdzie wielu doświadcza wielu cudów Bożej miłości, miłości Maryi, gdzie wielu się gorliwie modli, gdzie wielu poznaje Pana Boga, gdzie wiele małżeństw i rodzin na nowo jest scalanych, gdzie nawet ateiści się nawracają, gdzie nawracają się ludzie, którzy byli w różnych sektach, różnych wyznaniach, gdzie nawracają się ci, którzy kiedyś nawet bluźnili na Kościół, bluźnili nawet na to miejsce.
Jest to miejsce wyjątkowe, jest to miejsce stworzone przez Boga, dlatego nikt jej nie zniszczy. Ani wy, ani inne środowiska, ani całe piekło nawet jakby się rzuciło na to miejsce. Bo to miejsce broni Bóg, bo to miejsce wybrał Bóg. I jest chyba tak, jak powiedział pan Łęski do jednego z rozmówców, który mi to przekazał. Powiedział, że odnośnie tego miejsca, tego pierwszego programu, żeby właśnie pokazać prawdę na temat tego miejsca, na temat tego dzieła, to on powiedział, ten redaktor Łęski, ale ja nie szukam prawdy, mi nie zależy na prawdzie. No właśnie. I to widać w tych dwóch odcinkach. Nie zależy na prawdzie, tylko zależy na kłamstwie, na fałszu, na zakłamaniu. Dlatego modlę się za wszystkich, którzy będą słuchali też to nagranie, żebyście wiedzieli, umiłowani, że prawda wygra, prawda zwycięży. Że ktoś jak kłamie, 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 to w końcu się potknie o swoje własne kłamstwa. A Chrystus jest prawdą i my Chrystusa prawdę, miłość i miłosierdzie głosimy. Dlatego nie boimy się, że nas pokazują w różnych mediach, często w sposób wykrzywiony, zdeformowany, ale pokazujemy piękno tego miejsca, piękno tego, które Bóg dokonuje, bo to jest piękne. I wiele osób, które szkalowały nas też albo uwierzyły w te kłamstwa, zaczęło nas słuchać, oglądać, przyjechało tutaj, powiedziało, jakie to jest piękne, jak pięknie tutaj Bóg działa, jak przepraszam za to, że was obrażałem, obrażałam, że uwierzyłem, uwierzyłam w te kłamstwa ohydne, wstrętne. Mam nadzieję więc, że ci twórcy tego programu naprawią to zło, które uczynili. I że również ksiądz arcybiskup, rzecznik kurii i kuria przeproszą za to, że biorą udział w takich programach, że inicjują takie programy, że zgadzają się na to, żeby pokazać w sposób obrażający, zniesławiający Kościół, ludzi Kościoła, niewinnych, którzy atakowani są tylko dlatego, że bardzo kochają Boga i Kościół, że się po prostu modlą, ewangelizują, że pragną być świętymi. Dlatego wszystkich was, którzy słuchać będziecie tego nagrania, serca błogosławię przez serce Maryi. Alla Maria, Maria, Malcho, Malacheno, El Halacha, Malachen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.